Chcesz, żeby każdy, kto Cię zaobserwuje, dostał automatyczną wiadomość powitalną, albo chciałabyś mu coś wysłać, na przykład darmowy P D F, checklistę, tylko za to, że Cię zaobserwował? Teraz jest to możliwe. Nowa funkcja Manychat pozwala to robić. Chodź, pokażę Ci jak. Wejdź w główny panel Manychat i tutaj masz Say Hi to New Followers. Jak wybierzesz tą opcję, to u góry When Someone New Follows You wybierasz czas, po jakim ma przyjść wiadomość. I tutaj masz trzy opcje. Może być to wiadomość powitalna, może być e, D M z przyciskiem i może być wiadomość prosząca o maila. I teraz ja tutaj tworzę tą wiadomość z przyciskiem, bo ja bym chciała swojemu nowemu obserwującemu wysłać listę połączenia kont, ale Ty możesz wybrać każdą inną opcję. Jeśli chciałabyś wysłać tylko wiadomość powitalną, to musisz zaznaczyć tylko tą opcję na dole and then they will get. I wtedy wysyłasz tylko wiadomość bez przycisku. A jeśli chcesz wysłać wiadomość z przyciskiem i podziękować temu nowemu obserwującemu za to, że Cię zaobserwował i dać mu coś za darmo, to wybierasz tą pierwszą, tak jak ja tutaj, ustawiasz przycisk i jak zjedziesz w dół w tym głównym okienku, to na dole możesz ustawić follow-up, jeśli ktoś nie kliknął w link. Czyli możesz mu się przypomnieć, że warto w niego kliknąć. U góry po prawej ustawiasz live i automatyzacja działa jak należy.
Zapisz tą rolkę na później i zrób swoją pierwszą automatyzację za follow.